Moi drodzy, Grecja zniosła większość swoich restrykcji, więc w tym odcinku opowiem Wam to, czy moim zdaniem warto jest w tym roku do tego kraju pojechać. Zapraszam. Cześć moi drodzy, jeszcze raz to ja Olek, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tak jak Wam mówiłem na wstępie, jest bardzo dobra wiadomość dla wszystkich miłośników wyjazdu do Grecji, a mianowicie to, że od 2 maja Grecja poluzowała większość swoich restrykcji, które obowiązywały do maja, ze względu oczywiście COVID-a. I ja Wam teraz w tym odcinku opowiem, co sądzę o tym i czy warto do Grecji pojechać. A zanim zaczniemy, też chciałem pozdrowić dwóch moich widzów, Barneya i Flickinga. Jeżeli Wy też chcecie zostać pozdrowieni, to piszcie w komentarzach, chętnie Was pozdrowię. I tak, moi drodzy, do tej pory, żeby wjechać do Grecji, były różnego rodzaju wymogi i obostrzenia. Od 2 maja Grecja zniosła praktycznie większość. To znaczy, że już na ten moment, żeby przyjechać, nie musicie pokazywać certyfikatu szczepień, ani robić sobie testów antygenowych oraz też nie musicie się rejestrować na rządowej stronie gov, gdzie wpisywało się wcześniej miejsce swojego pobytu. Więc jest to bardzo, bardzo duże ułatwienie i większa zachęta dla ludzi, żeby przyjechać. Właśnie dlatego większość osób zrażało się, żeby nie przyjechać, albo też nie chcieli, albo się bali ze względu na COVID-a i też to, że ktoś na przykład nie chciał się szczepić, albo po prostu bał się tych testów i nie przyjeżdżał. Przez to właśnie Grecja miała bardzo duży spadek turystyczny. No, nas to chyba nie dziwi, tak? No i teraz nadszedł czas, żeby w końcu troszeczkę nadrobić straty, które były przez te dwa sezony ostatnie. Więc teraz Grecja chce poluzować większość swoich restrykcji, które były do tej pory, bo też musimy pamiętać o tym, musicie też wiedzieć, że turystyka jest jednym z głównych źródeł dochodu dla Grecji, więc im więcej ludzi przyjedzie, tym więcej pieniędzy państwo zarobi, a no, dobrze by było, żeby te pieniądze zarobić, tak? Żeby ludzie mieli stanowiska pracy, no i generalnie, żeby gospodarka kraju troszeczkę wzrosła, no bo też podupadła przez pandemię, więc dlatego czytając różnego rodzaju artykuły, które też Wam się tu wyświetlą, na temat tego, że Grecja poluzowała restrykcje, to powinniśmy się z tego powodu cieszyć. Kolejną rzeczą to jest to właśnie, czy ja uważam, czy warto do Grecji pojechać. Słuchajcie, moim zdaniem tak, teraz warto, jeżeli ktoś bał się tych restrykcji albo generalnie bał się COVID-a, no to teraz ma szansę, żeby do Grecji pojechać. Uważam, że teraz jest dobry moment, oczywiście przez to, że już nikt Was teraz na granicach nie będzie sprawdzał. Oczywiście maseczki jeszcze w niektórych miejscach tam obowiązują, czy w samolotach, czy gdzieś tam jakiś duży tłok. Będą te maseczki wymagane, a tak to raczej nie. Ale też oczywiście pamiętajcie, uważajcie na zdrowie, więc ja uważam, że tak warto. Jeżeli ktoś nie przyjechał ze względu na to, bo była pandemia, to teraz wydaje mi się, że jest odpowiedni moment. Też musicie wiedzieć, kolejna informacja jest taka, że w sierpniu rząd grecki podejmie decyzję, co dalej. Czy wprowadzać restrykcje, czy nie. Chodzi tu o to, żeby zobaczyć, jaka będzie sytuacja z pandemią i generalnie z COVID-em w kraju, czy będą jakieś wzrosty zakażeń, czy nie. Więc w sierpniu te decyzje będą na nowo podejmowane. Ale tak to uważam, że jak najbardziej warto jechać teraz, bezproblemowo. Uważam, że ci, co nie pojechali, niech nadrabiają czas i niech jak najbardziej pojadą, bo zawsze warto pojechać. Dobrze, moi drodzy, to jakby tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz jakiś miły komentarz i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was do wejścia na moje social media. Linki do nich macie w opisie. Na Facebooka, Instagrama bardzo dużo tam się dzieje, jest duża aktywność. I oczywiście zapraszam Was na kolejne filmy na naszym kanale. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!